Witajcie moi drodzy na kanale JaciTv. Dawno nie było filmu, ale dzisiaj będzie film i jutro też będzie film, więc y, czekajcie na film jutrzejszy i właśnie zapraszam Was na film dzisiejszy. A w dzisiejszym filmie y, będzie recenzja tych dwóch magazynów y, i tej saszetki Super Things. I jeszcze tego lizaka, ale y, on może będzie lepiej w przy, przyszłym filmie w sumie. Tak, lepiej tak. Już się możecie, już się możecie spodziewać, co, co to będzie za, za film jutro. Więc ten lizak będzie w jutrzejszym filmie. A w dzisiejszym filmie właśnie będzie, właśnie będzie recenzja tych trzech rzeczy, więc zapraszam do oglądania. Najpierw sobie otwórzmy tą saszetkę, zacznijmy od najmniejszej rzeczy. Ona otwarta już jest, ale był w niej taki oto pączek. To już jest dru- druga figurka moja z serii ósmej Super Things. Jest on pomarańczowy, ma takie fioletowe usta i zielone oczy, tak, taką maskę. Ładnie to wszystko wygląda, fajnie. Więc jak już omówiliśmy sobie tego Super Thingsa, bo nie będę, nie, nie będę już omawiał ulotki żadnej, ani tego, to przejdźmy, to przejdźmy teraz do, do tych dwóch magazynów. Otworzę je, otworzę figurki i wszystko i za chwilę się widzimy. Magazyny już otwarte. Najpierw, najpierw recenzja tego magazynu, a potem tego. Więc tak, magazyn się prezentuje tak. Jest oczywiście komiks, zadania różne, jakieś tutaj zestawy i gry. Jeszcze tutaj jakieś łamigłówki i tak dalej, konkursy. A w przyszłym numerze magazynu będzie jakiś at-at. Nie wiem, jak to się czytało. A to jest chyba... No nie wiem, to będzie dwunastego kwietnia, czyli już niedługo, ale ja nie kupię tego raczej, bo kupuję tylko magazyny z, z figurkami od z, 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 z Lego Star Wars. A, jeszcze w ogóle jest y, magazyn z Lego Ninjago Legacy, ale to już będzie w kolejnym filmie. Może właśnie w jutrzejszym, albo, albo już niedługo. Tak, ten magazyn z Legacy, może też niedługo będzie recenzja magazynu z Minecrafta, bo też o nim zapomniałem, ale na pewno będzie recenzja tego magazynu.
Tutaj jeszcze mamy rekla-, reklamę magazynu Lego City, więc y, teraz przejdźmy już do y, dodatków. Y, mamy tutaj taką złotą kartę ze Star Wars, Anakin Skywalker i, i Obi-Wan Kenobi. Ja nie zbieram tych kart, ale mam ich kilka, więc, y, więc fajnie. O, taka złota. I teraz otwórzmy saszetkę. Albo saszetki otworzymy po przejrzeniu tego magazynu z Lloydem. Tak, albo saszetki otworzymy. Więc tutaj mamy jeszcze reklamę magazynu z Batmanem, sprzedaży od marca, tam dwudziestego czwartego, ale tego raczej nie będzie na moim kanale. Mamy też tutaj mhm, mhm, karty, reklamę kart, reklamę różnych rzeczy, komiksy, plakaty jak zawsze. Um, o amigówki różne tutaj, zagadki. O Zejnie coś, coś tutaj też jest. Um, rysunki. O, właśnie re-, re-, reklama tego magazynu z Minecrafta. Ja, ja go kupię nie, niedługo na pewno. A w przyszłym numerze, który już będzie dwudziestego kwietnia, pojawi się Glutinus. Nie mam jeszcze tej figurki, więc bardzo fajnie. To jest jedyna figurka, jakiej mi brakuje z czternastego i piętnastego sezonu Ninjago. Więc jak, więc jak już będę miał wszystkie, to możliwe, że zrobię właśnie film moja kolekcja ty, ty, tych dwóch sezonów. Więc możecie się tego filmu spodziewać tak gdzieś w maju albo w czerwcu. Także zapraszam. Um, właśnie. Wygląda on fajnie i na pewno go kupię. Teraz otwórzmy sobie te dwie saszetki z Ninjago i ze Star Wars. I za chwilę wyjmiemy karty i będziemy je recenzować. Więc w kartach LEGO Star Wars serii trzeciej y, mamy taką jakąś kartę komiks, jeżeli się nie mylę. Y, mamy też taką kartę, nie wiem jak ona się nazywa, pojazd. Y, kartę to będzie akcja, tak? To jest akcja, karta akcji? Albo po prostu taka zwykła karta. No to jest C trzy P O. Tu był taki jakiś statek. Mm, tutaj mamy jeszcze Mistrz, Mistrz Qui-Gon Jinn. To jest też zwykła, zwykła karta. I, I mamy jeszcze jakąś ultra pojedynek hrabia Books. No pamiętam go. I to jest jakaś rzadka karta bardzo, więc fajnie. Ym, teraz mamy karty z Ninjago z serii siódmej. Mamy tutaj garść shurikenów, jest to karta akcji. Mamy jeszcze Krakena, czyli takiego morskiego potwora, to też, to też karta akcji.
Mamy jeszcze szkieleta z, z złego Whiplasha z, z Legacy. To, i to jest karta zwykła. Mm. Mamy jeszcze króla Trimara. I to jest no też karta zwykła, ale no, no, to no wiecie o co chodzi, no ta karta postaci, o to chodzi, no. No i też mamy właśnie Lutinusa, moc wody. To jest taka że karta bardzo rzadka, więc fajnie. Bo w każdej saszetce przecież jest taka karta, więc naprawdę fajnie, fajnie. A teraz sobie umówmy te dwie saszetki ze Star Wars i z Ninjago. Za chwilę je otworzymy i za chwilę je omówimy. Lloyd i ta figurka ze Star Wars, ta żołnierz, żołnierz klon, zostały już złożone. Tylko nie wiem, czemu znowu w tych saszetkach jest takie trochę tutaj inne, bo ostatnio już było takie jak w tych, ale no nieważne, wiecie, o co mi chodzi. Tak się prezentuje ten żołnierz. Jest on cały biały i ma niebieskie elementy tutaj i taki pistolet czarny. A tak się prezentuje bez hełmu. I wygląda też bardzo fajnie. Więc to tyle. Tak się prezentuje Lloyd. Jest oczywiście zielony, jak to zawsze. I ma on takie tutaj, no, znaczy, znaczy ma zielony, ma zielony strój, o to chodziło. Ma on tutaj taki harpun, tak to się nazywa. No i... No i to jest ten strój z piętnastego sezonu, widzieliście go już. Oczywiście twarz to taka, taka sama jak zawsze, nie zmieniła się. Tak wygląda z tyłu, tak wygląda z przodu, masz te płetwy tutaj, mieczyk z tyłu i wygląda fajnie. Więc tak się właśnie oni prezentują. Dzisiaj, dzisiaj w tym filmie były te wszystkie rzeczy. Ja byłem JaciTV i zapraszam was na inne filmy, które będą już niedługo. Pa, pa! Z tej strony był JaciTV.